Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski i witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. I oczywiście dzisiaj będziemy na naszym szalonym bardzie z W pięćdziesiąt osiem, ale na wstępie oczywiście musimy tutaj powiedzieć o naszym zakończonym konkursie, e, który był ostatnio na kodzik sto grzybków. Ja wygrał go, już wam mówię, wygrał go, bu, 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 już sobie tutaj sprawdzamy. E, e, M. I wygrał go, moi drodzy, Matix. Zebrał trzydzieści siedem, teraz ma trzydzieści siedem lajków, e, ale z tego co pamiętam było trzydzieści cztery lajki, e, o dwudziestej. Napisał nam tak. Siemanko, chciałbym, żeby dodali w końcu łączenie serwerów, by serwer, gdzie gra pięćset osób, w jakiś sposób ożyły. Mogliby automatycznie usuwać konta, na których nie było logowania ponad trzy lata. Na przykład mogliby dodać taki specjalny loch typu trochę inny niż wieża, jak na początku gry walczyliśmy tym razem z pod... tam razem z trzema podstawowymi profesjami. Tak teraz mogliby dodać każdą klasę i gdzie byśmy razem z nimi walczyli w lochu, gdzie na przykład trzeba pokonać nie jednego przeciwnika, tylko na przykład jeden poziom lochu to pięć osiem przeciwników. Wiadomo, musiałoby być dobrze zbalansowane. Wielu pewnie powie, że ile byłoby z tym roboty, tyle pochówków uzbroić, pachołków. E, ale jakby ten loch można było odblokować na poziomie pięćset plus, wtedy coś by się działo na tym etapie gry. Myślę, że ciekawy pomysł. Pomysł mega, mega ciekawy i bardzo rozbudowany komentarz, tak więc gratuluję Matix mordeczko, e, za wygranie naszego kolejnego konkursiku. Myślę, że te sto grzybków Ci się przyda. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I na wstępie, e, chciałbym oczywiście od razu, kończymy jeden, tak jak Wam obiecałem, i zaczynamy następny, tym razem na kodzik pięćdziesiąt grzybków. Tak więc taki mały, szybki buścik, e, też myślę, że Wam się przyda. A zasady są bardzo, bardzo proste. Oczywiście zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek. Napisz w komentarzu, jak wiecie, startujemy na W sześćdziesiąt z gildią, z widzami. Tak więc jeżeli jesteście oczywiście chętni, zapraszam na naszego Discorda, który jest oczywiście w opisie tego filmiku. Tak więc serdecznie Was zapraszam. E, a konkurs, komentarz bardzo, bardzo krótki. Jaką nazwę gildii byście dali właśnie na W sześćdziesiąt dla nas oczywiście, e, do gry z widzami? I oczywiście osoba, która zbierze najwięcej łapek w górę, zwycięża kodzik na pięćdziesiąt grzybków. Wyniki już w piątek o godzinie dwudziestej na live'ie. Tak więc zapraszam wszystkich i zachęcam do brania udziału, bo tutaj no, darmowe pięćdziesiąt grzybków u osła, że tak powiem, pod kołami nie znajdziecie. Czyli jeszcze raz w skrócie, piszecie nazwę gildii po prostu i osoba, która zbierze najwięcej łapek w górę, zwycięża kolejny konkurs u Ajgowskiego. A my co tutaj dzisiaj będziemy, e, robić? Dzisiaj na naszym szalonym bardzie witamy oczywiście wszystkich. E, dzisiaj zobaczymy sobie, jak tornadko nam pójdzie, bo jestem bardzo ciekawy, bo s-, no, jakiś tam okres czasu nie robiłem tornada, ale zapisałem wam parę walk. Cyklop z Polifem nareszcie siadł. Zobaczcie tutaj, jak ładnie.
dwanaście milionów. Bardzo, bardzo ciężka była tutaj potyczka, ale te ostatnie trzy hity, jak widzieliście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć. Tak więc, tak jak widzicie, to co mówili, że e, mag to jest taki, Bard, przepraszam, to jest taki mm, mag, tylko ma większą ilość H P z wyższym levelem. No nie do końca się z tym zgodzę, ale no na pewno te kryty naprawdę siadają bardzo, bardzo fajnie. Kolejny strażnik Złotego Jaja też tutaj nam padł. Zerknijcie sobie tutaj na szybko. dziewięć, czterdzieści cztery miliony, trzydzieści osiem, no te, te kryty są tak mocarne, że naprawdę jest pięknie. I osiołek w wieży, tak na szybciutko, osiemdziesiąt dwa miliony, nasz bardzik go zamknął. Mamy już tam dziewięćdziesiąty w tym momencie, jak dobrze pamiętam, dziewięćdziesiąty trzeci poziom w wieży. Niedługo myślę, że będziemy powoli ją mm, zamykać i to było najpiękniejsze dzisiejszego dnia. Zobaczcie, Diabło Czort nareszcie nam padł. Lila Ryś, nasz Ryś kochany, pokonał Diabło Czorta wreszcie. Trochę mu to zajęło, nie powiem, ale, ale najważniejsze, że się udało. Zobaczcie, jak ta potyczka wyglądała. No tutaj półtora miliona do... No zobaczcie, tutaj czterysta trzydzieści tysięcy nam zostało, więc to tak było na skraju, ale najważniejsze, mordeczki, że się oczywiście nam udało. Jak to wygląda teraz w stajni, już Wam pokazuję. No, został nam oczywiście już jadunek, który też Ryś zamyka. Mm. W świetle czekamy cały czas, żeby zdobyć Paladona, żeby sobie na niego przejść. W ziemi, jak widzicie, no kurczaki, oczywiście brakuje nam jedzonka. W ogniu, bez komentarza, dla tych, co oglądali poprzednie filmiki. W wodzie mamy już trzynasty poziom szlał węża. Tak więc tutaj myślę, że sobie już niedługo zamkniemy. I co? Przejdźmy sobie może do naszego tornadka. Jestem ciekawy, powiem Wam, trzysta piąty poziom na bardziku. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało. Niewidzialny koszmar, poziom trzysta czterdziesty szósty. Grzmią i grzmią grzmoty. Dobra, to grzmicie, grzmij, Ajgowski, szalony bardzie. O, ale nam pogrzmiał. Ja pierdzielę. No dobra, pogrzmiał. Pogrzmiał dwa razy. Włodzimierz, młotodupny, młotodupny Włodzimierz. Ło! Od razu zamknięty. Do dzisiaj tak chociaż, żeby te trzysta czterdziesty poziom, to będzie fajnie, co? Pięknie, kurczaki, duża łachudra, <laughs> duża łachudra. Glutus gigantus, Glutus cosinus gigantus. Zobaczmy sobie, jak sobie tutaj, czy w ogóle sobie poradzimy. O Jezu, widzieliście to, ale mu strzelił lepę. Ło! Wojenny ogr. Co tutaj się wydarzy? Tu, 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 tu. Ła! Ale to też było na pograniczu. Jakieś dziadostwo mi wypadło oczywiście. Teraz zwiadowca. Zielony T-Rex. Zielony T-Rex zwiadowca.
Uniczek. jedenaście, bardzo ładnie. O Jezu! Normalnie, no powiem wam szczerze, że uwielbiam patrzeć na te kryty, które, które tak ładnie na bardzie wchodzą. trzysta czterdziesty ósmy poziom, szkaradny demon. No znowu blok, dobra. sześć, o teraz słabo, nie weszło. Ale zobaczcie, jak na razie wszystko za pierwszym razem, nie? Tam jeden była, jedna, jedna mała, jedno małe potknięcie. szesnaście, no i co, co dalej? I mamy damę z brodą. No czy to dama? <clears throat> To bym tutaj polemizował, zwiadowca. No i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Boże święty, widzieliście to? To było dobre. To było bardzo dobre. I trzysta trzydziesty dziewiąty poziom już tornadka Valkyria. No zobaczymy. Jestem ciekawy, jak mówicie, pokona czy nie? Pokona czy nie? No, poczekamy. cztery, na razie jest dobrze. No Jezu, jakbym mógł nie pokonać. O kurczaki. O kurczaki. Piotruś Pan, Piotr Pan, Piotr Pan. Piotr Pan, Piotr Pan. cztery jeden. Ło, ale mi walnął teraz. Uuu, chyba przegramy. O kurczaki. No to było mocne, to było mocne. Nasz Maguś oczywiście. trzy osiem, trzy i pół, dwa i pół. I tak głowa mi skacze. O, siedem i trzy ładnie. Jest! trzynaście siadło. Dobra. No to mamy trzysta czterdziesty poziom. Zobaczymy, dokąd dojdziemy, dokąd dojdziemy. Dobra, szybciutko sobie tutaj tylko to wypierdzielimy, wypierdzielimy, wypierdzielimy. Ok. I wracamy do oczywiście naszego tornadka. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I oczywiście widzę Was na W sześćdziesiąt, jak korzystacie z mojego kodziku, który Wam udostępnię. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli z niego skorzystacie. I mega balrog! Uuu, zobaczcie, no kurde, te kryty to jest naprawdę coś, nie? Te kryty to jest naprawdę, no to jest, to jest coś nie, nie, nie do wyobrażenia nawet. Zwiadowca, tu też powinniśmy sobie dać radę. Rosiczka. Uuu, proszę bardzo, trzeba grzybka, trzeba dopomóc. Wow, trzeba dopomóc sobie grzybami. Dwa grzybki poszły na zwiadowcę naszego. trzysta czterdziesty trzeci poziom, Kowal Fantasto. Kowal Fantasto. Taki trochę Shrek, taki trochę diabeł, taki trochę kowal. Dobra, zobaczymy teraz wojownik. Nie powinno być większych problemów. Oczywiście. trzysta czterdziesty czwarty mamy Motutopotutu z podbijakiem. No, tu Maguś. Dobra, kryt wszedł. Pfu, sześć i pół. O Jezu, no nie. Trzeba jeszcze raz, ale damy radę na pewno. cztery cztery. Jest, sześć i trzy. Jest. Piękne kryty weszły. Dobra, mamy kolejny. Zwiadowca trzysta czterdziesty piąty. Pokłaczny kłuk, pokłaczny kłuk, pokłaczny kłuk leży.
Skurb, bezwstydny. Skurb, o, ale siądzie, wojownik to siądzie na pewno elegancko. Mulisty blob, mulisty blob teraz, moi drodzy. Zobaczymy. O kurde, zobaczcie, jak normalnie jest trzysta szósty poziom i kurde, znowu, znowu mamy to, czyli znowu mamy level na e, odcineczku i to, to uwielbiam najbardziej, to uwielbiam najbardziej. trzysta czterdziesty ósmy poziom, mroczny zgniatacz. No ładnie. Ło, znowu zamykamy, zobaczcie, jak w ogóle on leci, on leci, nie zatrzymuje się nas. Zielony Bard. O, szlałwąż. Uuu, chyba za, za nie, nie za wcześnie. Nie powiedziałem tego za wcześnie. Jeszcze Baba Junga, Baba Junga, Baba Junga to jest mak. Za pierwszym razem, moi drodzy, moi drodzy, musicie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Kurde, zobaczcie, co on dzisiaj robi, co on dzisiaj wyprawia, bo wie, bo wie, że robi to dla was, mordeczki moje kochane. I zachęcam do brania udziału oczywiście w konkursiku. Wańka, bańka, wańka, wstańka. O Jezu święty, zobacz, trzysta pięćdziesiąt dwa, co on wyprawia. O Jezu święty. No dzisiaj kurczaki. Dzisiaj to normalnie są kurczaki, powiem wam. Dzisiaj, o Jezu, dzisiaj to są kurczaki. O Jezu, o Jezu, o Jezu. trzysta pięćdziesiąty czwarty Wiedźma. No trochę podbiliśmy. Lecimy dotąd, aż się nie zablokujemy, nie? Syrenia, kurde, wszystko, no, no. Aż normalnie, aż miło mi to klikać, aż miło mi to klikać. Tornado. Pięknie, kurczaki. Możecie napisać też w komentarzu, na którym, e, na którym poziomie wy jesteście akurat w, tornatu, w tornadku, bo jestem też ciekawy. I jaką klasą gracie. To tak możecie bonusowo napisać, bo mnie to bardzo, bardzo ciekawi, jak tam u was tornadko stoi, bo jak widzicie na bardzie troszeczkę dzisiaj nadrobiliśmy to tornadko. Merlin, trzysta pięćdziesiąty dziewiąty poziom. Merlin na pewno musi siąść. Bum, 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 bum. O, teraz to Merlin to mnie zni... No Merlinek. Nie, nie, Merlinek nie jest taki. trzysta sześćdziesiąty na dzisiaj, jeżeli to zamkniemy, to będzie pięknie i kończymy sobie to tornadko, co? Uff. No, jak mówicie, potyczak, potyczak, patyczak, wejdzie czy nie wejdzie za pierwszym razem. Wojownik. osiem i osiem, bardzo dobrze zaczęliśmy. szesnaście milionów, nie, nie, no moi drodzy, cztery miliony. szesnaście milionów, dawaj, dawaj. dwadzieścia dziewięć milionów, widzieliście to, jest, mamy to widzowie, mamy to widzowie. I co, dzisiaj wbiliśmy sobie trzysta sześćdziesiąty, zamknęliśmy, mamy trzysta sześćdziesiąty pierwszy poziom, żarłoczny way. E, ale tu i tak więcej niż planowałem dzisiaj sobie, no to poszalał, że tak powiem, poszalał, ale, ale ja wam powiem, dlaczego on poszalał. Jak się codziennie pije po jedenaście na razie piwek, to później, wiecie, ma się to tornado, nie? On miał już tornado po prostu w głowie.
On już jak wstaje rano i pije pierwszego browara, to wie, że na wieczór będzie miał dobre tornado i nam zrobił dzisiaj dobre tornado nasz bardzik. Jeszcze raz Wam przypomnę o konkursiku na kodzik grzybowy, czyli piszecie w komentarzu nazwę gildii, osoba, która zwycięży, czyli oczywiście osoba, która zbierze najwięcej łapek w górę. Napiszcie też oczywiście, na którym poziomie Wy w tornadku akurat teraz stoicie. Dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. Widzimy się w następnym odcinku. Żółwik, piona, siemaneczko ludziska.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.